Witam Was, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku na kanale Gotuj z Tadzikiem. W tym odcinku pokażę Wam, jak przyrządzić tą oto wątróbkę drobiową. Ale zanim zaczniemy, przejdę najpierw do wykonania suróweczki. Czyli potrzebuję do suróweczki marcheweczkę i czosneczek. Także marcheweczkę ścieram na średnich oczkach. Marcheweczkę mamy startą, czas na czosnek. Cztery ząbki czosnku, też na średnich oczkach ścieram. Czosneczek starty. Musimy tu wygrzebkać. O, no dużo czosnku nam tu zostało, przykleiło się. I gotowe. I teraz dajemy co? Majonez. Tylko pytanie teraz jaki? Kielecki czy winiary? Winiary czy kielecki? A może Hellmann's? Nic z tych rzeczy. Majonez dajemy taki, jaki nam odpowiada, jaki nam smakuje. Dlatego ja wrzucam sobie tutaj dużo marchwi, mam to tak dwie i pół łyżki majonezu. O. I sobie przemieszam i odstawię na bok, co by czosnek się przeżarł z marcheweczką. W międzyczasie nastawiłem sobie ziemniaki. Teraz, drodzy widzowie, na plan główny wchodzi nasz pierwszoplanowy aktor w tym odcinku, czyli ta oto wątróbka. Zaczynamy od pokrojenia dwóch sporych cebul. Okroimy o w takie plasterki. Trochę ciężko się kroi na siedząco. Łomatko boska. Aż się popłakałem. Nic nie widzę. Ach, te wredne cebule. Uh. Teraz na patelnię wrzucam ociupinkę masła. Tutaj na drugim planie gotują się ziemniaki. I do naszego masełka wrzucamy naszą cebulę. Zdaje się, że jest jej dużo. Ona zmniejszy swoją objętość. I przykrywamy naszą cebulę. Ona się ma nam ładnie udusić.
Chwila, moment, nasza cebulka ładnie jest już uduszona. I teraz robimy taki myczek. O, zostawiamy środeczek wolny. I teraz wrzucamy tu naszą wątróbkę. To jest, o. Ładnie tutaj trzeba ułożyć. Zamykamy i niech się dusi. Od czasu do czasu mieszamy naszą wątróbkę. Ona sobie puści wodę za jakiś czas i będzie ładnie się dusić. Proszę zobaczyć, jak ładnie wątróbka puściła wodę. I teraz sobie jeszcze troszkę mieszamy. Powolutku, nie śpieszymy się, żeby nam wątróbka nie wypadła spoza patelni. I niech się jeszcze chwilkę dusi. No i w tym momencie ściągam przykrywkę już z patelni. O, widzimy, ile było cebuli na początku, a ile zostało? No niewiele. Teraz sobie troszkę przysmażymy naszą wątróbkę i zaraz będziemy ją solić. Przechodzimy do posolenia wątróbki. Nie za dużo. Wątróbkę solimy, każdy wie, że na koniec, ponieważ jakbyśmy posolili na początku, to by była po prostu twarda. Trzymamy dosłownie pół minuty na ogniu jeszcze. Na koniec do wątróbki dodaję oczywiście co? Czosneczek. Starty oczywiście na średnich oczkach. O, nie żałuję czosnku. Daję cztery ząbki. I muszę wygrzebkać jeszcze to, co tu zostało. O, ale dużo czosnku zostało jeszcze z wewnątrz. O. I na koniec po czosnku dodaję jeszcze troszkę śmietany. O. I wystarczy. Teraz tylko przemieszać i będzie już gotowe.
I w tym momencie nasza wątróbka jest gotowa. I właśnie w tym momencie przechodzimy do najlepszej części tego odcinka, czyli do spróbowania jakże tej przepysznej wątróbki. Tu już sobie przygotowałem ziemniaczki. Jeszcze tylko surówka z marcheweczki i czosnku. Suróweczki nie żałujemy. Samo zdrowie. O, wystarczy. I teraz główny aktor. Proszę bardzo. Nasza wątróbeczka z sosem śmietanowo-czosnkowo-cebulowym. Musiałem narobić całą patelnię, bo jestem gruby, to sobie muszę pojeść. To próbujemy. Mm-hmm. Tak jest. Mięciutka, niezasłona. Taki smak śmietanowy. Delikatna. Rozpływa się sama w ustach. A do tego ta marchewka z czosnkiem. Poezja. Mm. Naprawdę polecam. Także ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam do następnego odcinka. Cześć!